Mądrość Ojca Pio. 1 marca. Ojcze, kochasz to, czego ja się boję. Nie kocham cierpienia samego w sobie. Proszę o nie Boga, pragnę Go z powodu owoców, które mi daje. Ono bowiem oddaje chwałę Bogu, ocala bliźnich na tym wygnaniu, uwalnia duszę z ognia czyśćcowego. I czegoż więcej mogę chcieć? Ojcze, czym jest cierpienie? Ekspiacją, zadośćuczynieniem. A dla Ciebie? Moim codziennym chlebem, moją rozkoszą.
Witajcie, kochani. Przede wszystkim chciałbym wam bardzo, bardzo podziękować za te wszystkie liczne i piękne komentarze. Tyle wdzięczności popłynęło. To coś wspaniałego. To jednak musi być prawdą, że poczucie wdzięczności rodzi szczęście. Ja jestem szczęśliwy. I nie dlatego wcale, że tak wiele tej waszej wdzięczności popłynęło w moją stronę. To też bardzo mnie to buduje, gdy doceniacie te walorkowe wartości. Tak myślę, że z tego to mógłby się zrodzić nawet jakiś powód do pychy, ale spokojnie. Niektórzy zauważyli, że mam raczej tendencję do zaniżania swojej wartości niż pysznienia się. Ale chodzi mi o to, że poczucie szczęścia rodzi się we mnie z poczucia wdzięczności. Wdzięczności właśnie wobec was. Za wszelkie przejawy życzliwości. Nie wiem, niewiele jest dzisiaj takich miejsc. Czasami gdzieś zawędruję na jakieś forum czy miejsce komentowania czegokolwiek. I jeszcze szybciej niż tam trafiłem, uciekam stamtąd, ponieważ aż ciężko patrzeć na to, jak ludzie skaczą sobie niemal do gardeł. Obrażanie innych, wyzywanie od najgorszych, łącznie wraz z członkami ich rodzin. To już przesada. Dlatego tym bardziej mnie cieszy, że u nas jest tak życzliwie.
Tutaj można rzeczywiście odpocząć. Nawet takie jednorazowe komentarze. To było super. Wdzięczność i wdzięczność, bez końca. I tak sobie myślę, że nawet taki nieco żartobliwy pomysł z tym komentowaniem, a jednak to słowo przewodnie, może tym bardziej, że tak wielu je wpisuje samodzielnie. Tak sobie przynajmniej myślę, że pewnie musi nam towarzyszyć przez cały ten dzień. To takie jakby zadanie przy okazji, by sobie o tym przypominać również w trakcie dnia. I tak była cisza, później uświadamialiśmy sobie, że wszystko jest łaską, a ostatecznie zwróciliśmy uwagę na wdzięczność. A niektórzy nawet nie poprzestawali na tym jednym słowie. Niektóre komentarze to czytam wręcz ze łzami w oczach. Fakt, że mnie dużo nie trzeba <laughs> do tego, to jest jedno, ale chodzi mi też o to, że są tak piękne, czasami wręcz wzruszające. No i rozgadywanie się znów się zaczyna. Wybaczcie, ale ja i tak myślę, że wam zbyt mało dziękuję. Więc skoro już mowa o tym, to jeszcze chciałbym podziękować Piotrkowi za jego wspaniałą inicjatywę. Wiem, że ten nasz braciszek jest tak bardzo skromny, pokorny i nie oczekuje chwalenia czy informowania nawet, ale to, co wymyślił i zrealizował, jest piękne i tak bardzo wartościowe. A większość pewnie nawet może nie wie, o czym mówię. Mam nadzieję, że to dzieło nie straci na wartości z tego powodu, że o tym wspomnę i tutaj. Zresztą ci, którzy słuchali odcinka Mądrości Ojca Pio 13 lutego, wiedzą, o co chodzi, ponieważ tego dnia Piotr osobiście na naszym kanale kierował do was swój apel. A tę datę pamiętam tak dokładnie, bez zastanowienia, ponieważ było to w przeddzień moich urodzin. Piotr wpadł na taki pomysł, chociaż jak twierdzi, to chyba nawet nie on, lecz pomysł ten został mu podsunięty gdzieś z góry, by w ramach prezentu urodzinowego otoczyć zarówno mnie, jak i kanał ogólnie modlitwą różańcową i wyszedł z propozycją, by uformować różę różańcową właśnie w tej intencji. Początkowo wiem, że brakowało osób, ale wczoraj wyczytałem w komentarzu, że w końcu się to udało. <laughs> Bardzo mnie to cieszy. To trochę takie dziwne uczucie wiedzieć, że tak wielu ludzi, no bo to przecież aż 20 osób, ofiaruje tak piękny codzienny dar modlitwy. I czuję takie umocnienie. I jak nie być wam wdzięcznym, jak się nie wzruszać?
Alicja zamówiła mszę świętą na moje urodziny. To co prawda jednorazowe, ale przecież nie mniej ważne. Nic nie dorównuje wartości Najświętszej Ofiary. Dziękuję i za ten dar. Wiem również, że wsparcie modlitewne nie dotyczy tylko tych wspomnianych osób. Wiem, że wielu z Was pamięta o mnie w modlitwach i życzliwych myślach. I za to wszystko Wam dziękuję. Wielu z Was również swoją wdzięczność okazuje, pomagając w utrzymaniu kanału poprzez wsparcie finansowe. I chociaż może wydaje się, że to takie przyziemne sprawy, to jednak przecież ta działalność jest właśnie w ziemskich warunkach i pewnych spraw z tym związanych nie sposób pominąć. Dziękuję Wam za zaufanie i również tę pomoc. Moje serce jest przepełnione wdzięcznością. Dziękuję Wam za wszystko. No dobrze, idźmy już do tego tematu, bo w końcu w ogóle do niego nie dotrzemy. Rozpoczęliśmy miesiąc marzec, a w nim będziemy rozważać różne mądrości Ojca Pio, oparte na niełatwym temacie głównym, jakim jest cierpienie. To nawet dobrze się składa, bo przecież mamy teraz Wielki Post, okres, w którym rozważamy różne treści związane z cierpieniem Pana Jezusa. Temat cierpienia nie jest przecież obcy żadnemu człowiekowi. W mniejszym czy większym stopniu dotyka to każdego. Tylko czasami podchodzimy do tego zagadnienia w jakiś taki dziwny, specyficzny sposób. Staramy się unikać krzyża, odrzucać go, a przez to często wcale nie jest nam lżej. A niejednokrotnie jeszcze trudniej. Dlatego spojrzenie na podejście do tego tematu wypracowane przez naszego Ojca może być dla nas pewnym oświeceniem. Być może przeanalizowanie tego tematu przyniesie nam samym ulgę. Wcale nie chodzi o to, że będziemy mieli mniej cierpień. Ale tak wiele w naszym życiu zależy od tego, w jaki sposób podchodzimy do jakiegoś zagadnienia. Cierpienie tak często uważane jest za przekleństwo, coś zupełnie pozbawione sensu, jako przeszkoda na drodze do ludzkiego szczęścia. A jeśli coś jest w ten sposób traktowane, to nie sposób by było akceptowane. Czy zatem cierpienie rzeczywiście jest tylko i wyłącznie złem? Czy można w nim dostrzec jakiekolwiek plusy? Na te i wiele podobnych pytań będziemy starali się szukać odpowiedzi. A przewodnikiem na tej drodze naszych rozmyślań i poszukiwań prawdy będzie jak zwykle Ojciec Pio.
Pokorny zakonnik, który z cierpieniem w przeróżnych jego postaciach miał tak wiele do czynienia. W jego przypadku to nie tylko teoria, lecz własne jego życie, jego codzienność. Powiem wam, że niektóre wnioski ojca na temat cierpienia właśnie samemu sprawiały mi sporo trudności ze zrozumieniem. Czy to znaczy, że teraz już wszystko rozumiem? Z pewnością nie wszystko. Wiem, że doświadczenia wielu z was w tym temacie są o wiele bogatsze od mojego. Bóg nie doświadczył mnie dotychczas chorobą i dzięki Mu za to. Zdrowie to wielka wartość, chociaż nie największa, o czym już niejednokrotnie tutaj mówiliśmy. Ale też wiadomo, że są różne rodzaje cierpienia. Nie tylko choroba ciała powoduje, że człowiek cierpi. W tym kontekście nie mogę powiedzieć, że cierpienie jest mi obce. No i nie zawsze umiałem do tego podchodzić też we właściwy sposób. Ojciec Pio nie unikał cierpienia, on go wręcz oczekiwał. Dlaczego? Coś z nim nie tak było w tym temacie? Nie, nie o to chodzi. On po prostu znał wartość cierpienia, a nawet prosił o nie Boga. Ale nie dla samego cierpienia, jak to zaznacza w dzisiejszym cytowanym fragmencie. Cóż zatem tak pociągnęło ojca w cierpieniu, że wydawało się, że go kocha? Sprostował, że to nie chodzi o cierpienie samo w sobie, lecz z powodu owoców, które ono przynosi. A dalszy fragment dzisiejszego cytatu brzmi tak. Ono bowiem, czyli właśnie cierpienie, oddaje chwałę Bogu, ocala bliźnich na tym wygnaniu, uwalnia duszę z ognia czyśćcowego. I czegoż więcej mogę chcieć? I pada kolejne pytanie. Ojcze, czym jest cierpienie? A ojciec odpowiada. Ekspiacją, czyli zadośćuczynieniem. A dla ciebie? Moim codziennym chlebem, moją rozkoszą. I gdyby ktoś tak zupełnie nie w temacie, albo nie znał ojca jako wspaniałego, głębokiego, Bożego człowieka, można by było pomyśleć, że coś jest z ojcem nie tak. Są też takie rodzaje zaburzeń człowieka, że w cierpieniu odnajduje jakiś rodzaj spełnienia czy radości. Ból takich ludzi potrafi podniecać. Mówi się o masochizmie. To nie jest normalne, to raczej rodzaj dewiacji. Ale to nie jest oczywiście przypadek naszego ojca. On dokładnie tłumaczy, co ma na myśli.
Ojciec Pio wiele się modlił, o tym już wiemy. Była to piękna modlitwa oparta na bliskiej relacji z Jezusem, Maryją czy nawet aniołami. Ojciec bardzo cenił też rozmyślanie, o czym mieliśmy się okazję przekonać w wielu poprzednich odcinkach. Z pewnością często rozmyślał również i nad zagadnieniami związanymi z życiem Jezusa. A przecież myślę, że można tak powiedzieć, kulminacyjnym punktem w ziemskim życiu Jezusa była właśnie Jego męka i śmierć na krzyżu. Oczywiście, jak wspomniałem, jeśli chodzi o ziemskie życie Zbawiciela, bo z pewnością zmartwychwstanie było o wiele bardziej doniosłym, ważnym wydarzeniem. Chociaż miało ono miejsce na ziemi, to jednak jakoś tak mi się kwalifikuje jako zupełnie nieziemskie wydarzenie. No dobrze, ale ojciec Pio wiele czasu poświęcał na modlitwę przy krzyżu. Był taki piękny, duży krzyż, to znaczy on nadal jest. Wykonany był z drzewa cyprysowego, który znajdował się na chórze, gdzie ojciec często klęczał, odprawiając tak zwane dziękczynienie po mszy świętej. To właśnie pod tym krzyżem otrzymał dar stygmatów. Pewnie większość z was zna, na czym polega taki dar stygmatów, ale może nie zaszkodzi również powiedzieć, gdyby ktoś jeszcze się z tym nie spotkał. Otóż na rękach, nogach i boku ojca Pio pojawiły się rany, takie jak u Jezusa podczas jego męki, jako rany po gwoździach podczas ukrzyżowania, a rana w boku po przebiciu włócznią przez żołnierza, by w ten sposób upewnić się, że nastąpiła śmierć skazańca. Jeśli chodzi o ukrzyżowanie, to innym sposobem takiego upewnienia się było łamanie nóg skazańcom. Taki los spotkał towarzyszy niedoli na tym wzgórzu Golgoty. Jak się okazuje, śmierć na krzyżu następowała nie na skutek bólu, czy utraty krwi, czy cierpienia, lecz z powodu uduszenia. Wiszący na krzyżu skazaniec miał tak bardzo rozciągniętą klatkę piersiową, że nie mógł zaczerpnąć powietrza. Aby to było możliwe, musiał uczynić wysiłek i podnieść się nieco, opierając na nogach. Ale przecież również te nogi były przybite do krzyża i to było bardzo bolesne. Zbyt długo też nie mógł pozostawać w tej pozycji, ponieważ rany w nogach również bardzo bolały, gdy ciężar całego ciała mężczyzny na nich spoczywał. A zatem trzeba było po chwili się opuścić, by znowu po chwili powtórzyć to i ponownie zaczerpnąć powietrza. To była okrutna męka. A takie połamanie nóg skazańcowi uniemożliwiało dalsze oddychanie i następowało uduszenie.
Jezusowi jednak nie łamano piszczeli, lecz jeden z żołnierzy przebił włócznią jego bok. To także nie pozostawiało wątpliwości, że skazaniec nie żyje, ponieważ przebite zostało serce. W momencie, gdy doszło do przebicia włócznią boku Jezusa, już wtedy nie żył. Ewangelista zapisał, że po przebiciu boku Jezusa wypłynęła z niego krew i woda. Znawcy twierdzą, że takie rozdzielenie osocza następuje dopiero po śmierci człowieka, a zatem Jezus już wtedy nie żył. Upewniono się jednak, aby nie było jakiegoś tam błędu w sztuce. Gdyby skazaniec przez jakiś czas wstrzymał oddech czy udawał nieżywego, a potem jeszcze mogłoby się okazać, że udało się takiego docucić, odratować. Żołnierze nie mogli sobie na to pozwolić. Za takie niedopatrzenie sami mogli przypłacić życiem. A zatem upewniano się w ten sposób, łamiąc nogi albo przebijając bok. I takie rany, jakie na skutek ukrzyżowania zadano Jezusowi, takie rany pojawiły się na ciele Ojca Pio. Jak wiemy, nosił je przez równe 50 lat. Tuż przed jego śmiercią zniknęły. Było to niezwykle uciążliwe. Te rany krwawiły, bolały, uniemożliwiały normalne funkcjonowanie. Jednak nie to było dla ojca najgorsze. On, jak już wspomnieliśmy, nie bał się cierpienia, a nawet pragnął go. Ale najgorsze było dla niego to, że inni to widzą. Gdyby mógł, zostawiłby sobie ten sam ból, to cierpienie, byle tylko inni tego nie widzieli. Jednak wola Jezusa ukazała się inna. I do tych niewątpliwych cierpień spowodowanych przez rany doszły jeszcze inne cierpienia, związane z rodzajem sensacji, którą tak niecodzienne wydarzenie wywołało w otoczeniu naznaczonego w ten sposób zakonnika. I dopiero się zaczęło. Jakieś dziwne podejrzenia, że może sam sobie to robi, być może za pomocą jakichś środków chemicznych, że być może szuka w ten sposób uwagi, chce coś pokazać, zwrócić na siebie uwagę. A gdy ciekawscy ludzie zaczęli napływać do San Giovanni Rotondo, było jeszcze gorzej. Pojawiali się także żądni sensacji dziennikarze. Wielu traktowało ojca jako okaz do oglądania. Podobnie i lekarze badali go, próbując zrozumieć, jak to możliwe.
Wielu ludzi przekonanych było również o nadprzyrodzonym charakterze tego znaku i także ciągnęli całymi gromadami, by zobaczyć tego męża Bożego. Chcieli go spotkać, porozmawiać z nim, a może chociaż go zobaczyć lub się wyspowiadać. Było w tym i trochę ciekawości, a może i trochę pobożności, może trochę szukania Boga, gdzie tak trudno go w codzienności spotkać, a tam objawił się właśnie w takim znaku swojej męki. Gdy się narobiło wokół tego sporo szumu, w końcu zapadła decyzja o zakazie publicznego odprawiania przez ojca mszy świętej, a nawet spowiadania czy spotykania się z wiernymi. To dopiero musiało być dla niego cierpienie. On, który był tak bardzo ofiarny w poświęcaniu czasu penitentom podczas spowiedzi, czasami nawet spowiadał po kilkanaście godzin dziennie, mało co spał. Tak bardzo chciał jednać ludzi z Bogiem, ratować ich duszę, ale nawet to zostało mu zabronione. Mógł się zbuntować, ale akurat w tym przypadku na pierwsze miejsce mimo wszystko i tak wysuwa się wielkie jego posłuszeństwo i pokora. Ponieważ ojciec nie buntował się na taki zakaz. Posłusznie mu się podporządkował, a nawet nie pozwalał innym na udzielanie jakichkolwiek komentarzy, które pewnie miały na celu jakieś okazanie współczucia w jego trudnym położeniu. Tylko dzisiaj taki zarys. Myślę, że jeszcze będzie okazja powrócić do tych wydarzeń, może nieco bardziej szczegółowo. Może również zastanowić się przy okazji nad męką samego Jezusa. Jak powiedziałem, temat cierpienia będzie nam jeszcze przez jakiś czas towarzyszył. Być może także spojrzymy na przykłady innych ludzi, czy to świętych, czy tak zwanych świętych bezimiennych, którzy żyli w świętości, cierpiąc, ale nie zostali jakoś tam oficjalnie wyniesieni na ołtarze. Takich ludzi jest bardzo, bardzo wielu. Co wam dzisiaj pozostawić jako takie hasło wywoławcze? Tak się zastanawiam. Sam nie wiem. Przyszła mi akurat taka pewna piosenka na myśl, w której występują między innymi takie słowa. Każde cierpienie ma sens, prowadzi do pełni życia. Wiem, że to nam miesza w głowie, szczególnie zaś tym, którzy nie do końca rozumieją sens cierpienia, nie zgadzają się na nie, chcieliby je odrzucić. Rozumiem też takie podejście. Rozumiem ten bunt. Ja także długo nie byłem w stanie tego zrozumieć.
Czy teraz rozumiem? Może jedynie odrobinkę, ale bardziej niż dawniej. Pewnie jeszcze to rozwiniemy w kolejnych dniach, ale dzisiaj powiem tylko tyle, że cierpienie nie może być tak zupełnie pozbawione sensu. No bo pomyślcie, skoro stało się to narzędziem zbawienia ludzi, to jak może być to bez sensu? Skoro Jezus zdecydował się na tak wielkie poświęcenie poprzez cierpienie, to musi być to coś szczególnego. Przecież mógł wynaleźć z pewnością jakiś inny sposób na zbawienie ludzi. Cierpienie nie może nie mieć wartości, skoro sam Jezus przeszedł tę drogę. A nam powiedział, że także, podobnie jak On, mamy brać swój krzyż i go naśladować. To nie może być bez sensu. Od krzyża i tak nie jesteśmy w stanie uciec. Biedny ten, kto ucieka, bo przecież w krzyżu zbawienie. Chcielibyśmy uciec od zbawienia? A co z cierpieniem niewinnych? Pewnie ktoś powie. No cóż, Jezus także był niewinny, a mimo to jego cierpienie nie było pozbawione sensu. Mimo wszystko przyznaję, że ciężkie tematy przed nami. Czy każde cierpienie ma sens? Czy rozumiesz to na tyle, by móc takie właśnie słowa napisać w komentarzu? Bez sensu? Czasami chciałoby się tak powiedzieć. Pamiętacie słowa mojego katechety? Nie mów, że bez sensu, tylko że nie rozumiesz. No właśnie, może my też nie rozumiemy. Prośmy Boga, żeby dał nam zrozumienie tego trudnego, ale ważnego tematu. Panie Boże, daj zrozumieć, że każde cierpienie ma sens, gdyż prowadzi do pełni życia. A skoro wszystko jest łaską, to może i każde cierpienie ma sens? Szczęść Boże! Aha, no i zapraszam Was na 17 na kolejną drogę krzyżową na żywo na naszym kanale. To będzie też droga cierpienia. Bywajcie. Wspaniałego dnia dla Was.